Siema.
Siema, witajcie na następnej wyprawie. No jak widzicie, dzisiaj odwiedzimy no coś magicznego. Hotel z pełnym wyposażeniem. Łukasza z nami nie ma, ponieważ akurat już jest w środku i zamawia nam pokoje, jedzenie i to co najlepsze.
Łukasz poszedł nam nagrać, że tak powiem, pokoje. Ośrodek jest naprawdę <laughs> piękny, położony w górach. No taki klasyczny urbex.
Tak.
Czytając nasze komentarze, wy już nawet urbexu nie potraficie dobrego zrobić, więc dzisiaj taki urbex.
Z pełnią wyposażenia tego
I jak?
A wy zaczęliście beze mnie, tak?
wszystkiego.
Nie no, ty poszedłeś pokoje zamawiać.
Nie zamówiłeś?
No trzy osobne, każdy ma piętro swoje.
Królewskie pokoje.
Zaczynamy. Jakby to panowie powiedzieć na początku, nasi tu byli. <laughs>
A można powiedzieć tak, pozazdrościliśmy Fazowskiemu Fazolandii, więc założyliśmy Urbexolandię. <laughs> Jesteśmy sobie w górach.
Tak, czyli opuszczony hotel w górach. To jest Urbexolandia właśnie.
Tak jest. Dobra, lecimy na Szczecin.
Dobra, rozdzielamy się, tak?
No jak?
Ogólnie to jest kolejne miejsce, które nagrywamy i to jest miejsce od MK Urbex SK. Serdecznie dziękujemy, ciężko wymówić te skróty, ale to właśnie od niego mamy te miejsca i one są naprawdę dobre, te miejsca. Jak widzicie tutaj stołówka, no i fajnie to wygląda. A od niego no, są takie no, jakby większy level przypału, ale też dzięki temu one są bardzo dobrze zachowane, więc to też jest fajne.
Postaram się nie nagrać nazwy ośrodka, żebym go nie znalazł. Ale tak, Euraski. Jesteśmy na Słowacji. A po wyjściu z baru pamiętajcie, żeby zamknąć bar i zgasić światło. Wiecie, musimy jak najmniej świecić po oknach. No bo dookoła są bloki mieszkalne. Ośrodek wysoko w górach położony. Za oknem są takie drewniane domki, więc tutaj była bardziej knajpa, a domki były do wynajęcia. Właścicieli to podobno nie ma, to jest wystawione jakoś na licytacjach komorniczych i z tego powodu to jest opuszczone, nikt chyba za bardzo tego nie chce wykupić, ale też mało osób o tym wie, na szczęście, dlatego nie podamy lokalizacji.
Hotel jeszcze w 2017 roku były gdzieś jakieś opinie na Google. I generalnie nie miał dobrych opinii. No ale tam postawiliśmy nasz samochodzik. Tu zobaczcie, jeszcze stoją monitory Lenovo. Tylko nie ma komputerów. Pytanie, to jeszcze nie ma człowieka. O, ktoś na zakupy widzę przyjechał. Znaczy się wrócił. I to chyba trafiłem do jakiejś takiej strefy bardziej biurowej. Tak, recepcyjno-biurowej. Tu w ogóle była tylko taka akcja, że gdzieś po tej ścieżce sobie ludzie chodzili. I tak przyglądali się nam. Tam też można było wynająć te domki i sobie no, takie turystyczne miejsce. Natomiast tutaj basen za tą choineczką.
A tu słuchajcie, o, tutaj słuchajcie, takie pomieszczenie konferencyjne bym powiedział. Kto chce, ma ciatko. Zobaczcie, jakaś zuza. Ten, kto chce, niech nakryci, len ticho powie cici. <laughs> Mówię cici. Dobra. Co my tu mamy? Jakaś recepcja. Tu może klucze były albo coś takiego. Znaczy długo opuszczone, bo nawet palma wyschła. <laughs> Dobra, idziemy dalej. O, uczelnia. Uczebnia. Uczebnia. Chyba tak. Uczelnia? Czy czytelnia może? O, czytelnia.
Spójrzcie, coś co w Czechach i na Słowacji jest non-stop, czyli kofola. Nie wiem, to teraz jesteśmy w czymś w rodzaju kuchni. Powiem wam szczerze, że gdyby tutaj wejść, wsadzić parę milionów, to dałoby się to miejsce z powodzeniem reaktywować. Bez problemu. Tam są te domki, ale też u dołu są właśnie sąsiedzi, tutaj piece, więc będę starał się nie przechodzić za blisko okien. O, tutaj w ogóle jakieś... O, jest piwnica. Piwnice są najciekawsze. <laughs> Jakiś stary telewizor. Widać, że właśnie no może w pokojach hotelowych to było. No piwnice są puste. O, tutaj kolejne telewizory. Nawet jeden. Krzesełko, o, drugi telewizor. I nic więcej. No i tu kolejne jakieś zejście. Dobra, zejdę zobaczyć, co tam jest. To może jakiś syf na węgiel był. A, to mogło być coś takiego.
Szklanki, wszystko gotowe tak naprawdę do działalności, więc niewielkim kosztem można tak naprawdę to uruchomić. Tutaj mamy przecież te talerze. Cały czas się krążę dookoła restauracji jakby. Widzicie, klucze w drzwiach. Zobaczmy. Dobra. Zamek nie działa. Tak chodzę, tutaj są jakieś stoły do ping-ponga, właśnie pozostawione szklanki. Bacardi. Pozostawione szklanki, wejścia, tego typu rzeczy. Ale cały czas jest opcja taka, że ktoś po raz ostatni to postawił szklankę, kubek i nigdy więcej już tutaj nie wrócił. Schiza taka straszna.
Wiecie jak to jest, cały czas trzeba być czujnym, dlatego tu Zaglądam, czy nikt nie wjeżdża, nie wyjeżdża i tak dalej. Tam też widać plac do gry w koszykówkę tutaj. Jest kosz. Czyli to mamy, słuchajcie, takie zwykłe pomieszczenie hotelowe. Hotel zabrany. Znaczy się... Nie, prysznic jest. A jest jeszcze woda? A, nawet nie sprawdzę, bo są odkręcone te kulki. <laughs> Słuchawkę też ukradli.
Jeszcze płytki, jakby ktoś chciał w tym hotelu wyłożyć łazienkę. Zobaczcie, jakieś stare mapy. Rumuńsko, a już jest Czechy i Słowacja. Ale spójrzcie jak. Tutaj jest linia przerywana. Czechosłowacja to jest. Jeszcze, no mapa jest z 93 czy z którego? Z 93 to raczej nie. 1989 jest chyba ta mapa. No to jeszcze za czasów Czechosłowacji. Tutaj jakieś pufy. No dużo jest tutaj artefaktów możemy jeszcze znaleźć. To są przypałowe miejsca w miarę. Jak widzicie, każde miejsce, które jest trochę lepsze, bo ma więcej do zaoferowania, ma to do siebie, że jest dużo bardziej przypałowe, nie? Więc teraz będę wychodził na zewnątrz, czyli tam nie będzie bardziej widać. Zgaszę lampę. Nie, to chyba na początku, bo tutaj jacyś ludzie krzyczeli. To chyba byli turyści w ogóle jacyś. Bo tak na razie nikogo tam nie widzę. A to tak wygląda tam na zewnątrz. Takie, jak widzicie, takie domki są.
Następne pomieszczenie. Tutaj chyba toalety. Tak, tu mamy kibelek, ale... No, zobaczcie. Szczury. Wszędzie jest nawalone. A tu chyba... Możliwe, że jacyś bezdomni? Nie wiem. Znaczy się, no to mógł być jakiś pokój hotelowy, no bo w sumie to jest hotel, ale <laughs> śmiesznie, że ma takie podświetlenie w zagłówku na zwykłe halogeny, że to się nie grzało.
Patrzyłem po tych szklankach, to jest takie schiza, że ktoś po raz ostatni postawił kubeczek i nigdy już tu nie wrócił, nie?
No, weź to w dół.
Kurde.
Nie zostawił na miejscu.
W ogóle tutaj były sale konferencyjne też. No, opinia Google, no to opinie miało straszne, że ludzie narzekali, że było tutaj brudno, że nie wiem, jedzenie było beznadziejne, że nie sprzątali, ach, się jakoś rozjeżdża, że nie sprzątali tutaj po gościach.
Co drugi wózek sklepowy w ogóle.
W ogóle znalazłem jeszcze mapę, gdzie była Czechosłowacja, a nie Słowacja.
No oni się mentalnie podobno zatrzymali w tej Czechosłowacji, nie?
<laughs> Możliwe, że tak. No.
No czemu ty chodzisz tutaj, gdzie ja?
No bo nie wiem gdzie pójść. Były dwie drogi.
A na górę?
A jest góra?
A jak?
Gdzie?
No nad nami. Dobra, to ja idę na piętro wyżej. To jest ciekawe, że zobaczcie, są poprzyklejane takie karteczki, takie znaczniki. Pięterko wyżej. I też stoją, widzicie, kolejny znacznik. No dobra, jesteśmy u samej góry. Pokoje 17, 14, 14, 17. Tu już jest ciemniej. Natomiast nie chcę jeszcze zapalać światła, bo firanki są poprzesuwane i będzie mnie widać. Chyba że ewentualnie... O, tutaj. Układ taki sam jak był tam. Co tu się działo? Zobaczcie. Czemu tak oni poniszczyli? To jakby... <laughs> Kurde, serio? Parapety powywalali. Czajcie? To są wycięte parapety. Czyli ktoś jak tu przyszedł, to sobie, że tak powiem, segregował to, co chciał zabrać. Teraz jesteśmy wyżej, więc więcej widać i jakby jak są te domki, macie taką ścieżkę pomiędzy nimi, to tamtędy właśnie jakaś kobieta z facetem szła. Ale nie wiem, czy oni sobie tak po prostu tutaj nie chodzą.
Co?
Zobacz, jakie to łóżko było.
Z pluskwami?
Nie, ktoś w komentarzach pamiętam, że narzekał, że to łóżko było dziecięce i kurde, bez kitu to jest...
No takie jest trochę dziecięce, no na pewno niezbyt wygodne. Ewentualnie jeszcze mówili, że za krótkie kołdry były, a tutaj jakaś taka dziwna przejściówka tam, zobacz, jest. Za okno wychodzi.
Działa? Działa. No.
No właśnie, jak to działa, to żeby lepiej nie działało.
I zobacz.
Wszystko, co tam wychodzi, elektryka na zewnątrz, to lepiej, żeby nie działało.
I tu są domki, nie?
No, hotel jest w idealnym stanie. No, można tutaj wejść i zamieszkać. Albo go parę milionów, wiecie, zapłacić, odnowić, bo nie zjada go grzyb, nie jest przegnity, jest, no jak mówię, jest w dobrym stanie. No dlatego też sądzę, że on może jeszcze dostać drugie życie. Ale ładny widok, co? Na góry. No to jest fajny widok. No to on rekompensuje nawet średnie warunki, bo widać, że te łóżka tutaj jak widzicie i tutaj jak widzicie, no to nawet jak one były jeszcze czyste, no to taki typowy PRL to był.
No ale prysznic jest, kibelek jest i powiem wam, że no wiadomo, nam w Polsce poprawiły się te standardy, no każdy czegoś oczekuje. Ale to jak wiecie, no często jeździmy po krajach europejskich i nie tylko, bo na całym świecie. I będąc w Stanach, czy będzie jak byliśmy w Bułgarii, Serbii, ogólnie no można powiedzieć, że krajach nie trzeciego świata, <laughs> jak na przykład Stany, to te standardy, gdyby ten hotel działał, często były gorsze. Więc on nie jest w złym stanie.
No, takie są tylko kurde znaczniki wszędzie, widzisz? Takie biało-czarne.
No.
I te znaczniki kojarzę, że czasami się stawiało, jak na przykład robili te pomiary takie do remontu.
Pomiary? Więc może być, że nie.
To jakby oś budynku była, to nie?
No, może niedługo będą go już remontować, nie?
Środek. Podobno mieli go remontować, ale na razie to co widzę, to powyrywane parapety są. Tak jak i są rozkradzione też te.
Może zaczęli, ale nie skończyli. Nie wiem.
Gdzieś tu jest parapet wyrwany. Ty, ale to jakby okno nowe wstawili.
No tak, to jest nowe okno, plastikowe.
Czyli oni tak jakby skuli, żeby wstawić okna.
No tak, może na początek skuli, wiesz, żeby tutaj nie było wilgoci.
No nawet jest opisane, widzisz?
No, a to jest przede wszystkim, stawiasz te okna, przez to już zabezpieczasz poniekąd sam hotel, a potem już całość możesz zrobić w środku, nie?
Może tak być jak mówisz, no.
No, masz wszędzie plastikowe jeszcze normalne okna.
A, okej. To może to ja powiedziałem, że chcieli ukraść. A może rzeczywiście, wiesz, wstawiali. No kurde, no nie wiem, dziwne.
A to? No, musieli jakieś prace przeprowadzać tam.
No właśnie tu są powyrywane parapety, widzisz?
Aha. No ale dlatego stawiali dyktę, może przez to kiedyś ludzie wchodzili, no nie wiem.
No nie wiem, weszliśmy sobie normalnie drzwiami, co nie?
No tak.
Było otwarte, ale... No nie wiem.
Wszedłem do kuchni właśnie, tak patrzę po tym. Tutaj było główne wejście jakby. Przechodziło się przez kuchnię, tu już się robił bajzel. Jest zabity dechami. Nam się udało wejść przez otwarte drzwi balkonowe, ale rzeczywiście tutaj wygląda, jakby ktoś czegoś szukał, albo wszystko pozostało poniszczone. I z tym rzeczami zostawili tak, ej, jeszcze przecież jutro tu wrócę. Zobaczcie, garnki jeszcze na palnikach, kuchenki gazowe. Naprawdę bardzo, bardzo dobre miejsce. I najprawdopodobniej, jak w 2020 był pogromem dla takich biznesów, z racji, że już wcześniej ten biznes, nie chcę powiedzieć, że szedł słabo, ale no nie miał dobrych opinii, no to po prostu te czasy go wykończyły. Zobaczcie, łóżeczko koedukacyjne. Takie, że można spać na łóżku i się trzymać za ręce. Biuro, biuro. I tutaj są kluczyki do domków, do tych drewnianych. Tak, tu były klucze do drewnianych domków widocznych na zewnątrz, do których się wejść nie da. To poza kamerą sprawdzaliśmy. A tutaj było biuro właśnie właścicieli. Ale z racji, że Tam mieszkają ludzie, to ja się zawijam stąd.
Spójrzcie, jeszcze się wbiłem do puszczonego spa takiego jakby. Tutaj jest kibelek, więc... No ale ściana jest taka, nie? Tutaj była taka, można powiedzieć, jadalnia. Coś na takiej zasadzie. Ty stary! Widzieliście to? Spójrzcie jeszcze raz. W tym miejscu jeszcze jest prąd. Ale jazda. Tutaj jakaś lada. No i tutaj jesteśmy. To chyba jakaś sauna była, tylko nie widzę sauny. Spójrzcie, jakiś fotel do masażu. Takiej starej daty, no ale mimo wszystko. No i tutaj jest sauna rzeczywiście. Ale się jaram tym, że w ogóle tutaj jest prąd. No i taki, można powiedzieć, po saunie. Tutaj można było wejść i pewnie posiedzieć w takiej lodowatej wodzie. No mistrzostwo. Ale fajne miejsce. Dobra. Idę do chłopaków, bo oni są tam jeszcze w hotelu. Widok na górę jest magiczny.
Jest przepiękny.
No.
No, tu jest ładnie, tak.
Właśnie to było może pod kątem jakichś wypraw, raczej nie wypraw, tylko wyjazdów służbowych, kolonii, czegoś takiego i to jest fajny
Weź tą lampę do dołu troszeczkę. O.
No pod kolonię te łóżka małe by tłumaczyło, bo te łóżeczka to bez kitu dziecięce.
pomysł.
No, jest tu do ping-ponga.
No.
Więc niestety bardzo smutna historia.
O, zakaz palenia jakby co. Co nam zaserwujesz?
Zaserwuję wam prawdziwą urbexową ucztę. Także korzystając z tych podkładek, miałem nadzieję, że są trzy, zaserwuję wam dwa super odcinki, a przede wszystkim skupcie się na tym, bo jest tutaj tyle wyposażenia i to miejsce jest tak zachowane, że zniszczy wam głowę.
Łukasz ma menu,
Menu.
które jest puste.
Jestem na diecie.
Tak. I tutaj kończy się nasza wyprawa po opuszczonym, kolonijnym ośrodku z pełnym wyposażeniem.
My powoli wybieramy z tego menu, które tu zostało, sobie jakiś napój na wieczór. Dziękujemy wam za dzisiaj.
Pamiętajcie o tym, że jeżeli chcecie wesprzeć nasze wyprawy, tak jak ci Państwo tutaj, to klikajcie w link, który jest umieszczony w opisie. Chodzi nam o naszego Patronite'a. No i co?
Do zobaczenia na następnej wyprawie.
Do zobaczenia na następnej wyprawie.